Jeśli masz sklep internetowy z ubraniami, sprzedajesz ubrania swojej marki i wykańczają Cię zwroty dokonywane przez klientów, a może dopiero chcesz zaczynać, może tworzysz swoją markę odzieżową i chcesz sprzedawać swoje ubrania online. Zostań ze mną, przedstawię Ci przyczyny, dlaczego klienci zwracają ubrania. I przedstawię Ci też rozwiązanie, jak tego uniknąć, co zmienić, żeby było jak najmniej zwrotów w Twoim sklepie online. Zapraszam! Jeśli mnie nie znasz, jestem Agnieszka Kułakowska i od wielu lat zajmuję się zawodowo krawiectwem. W bardzo szerokim pojęciu, czyli szkole, doradzam, uczę, inspiruję. Brałam też udział w tworzeniu aplikacji Matchup dla branży fashion. Bardzo wielu producentów, bardzo wiele nowych marek, zwłaszcza polskich marek odzieżowych, skarży się na to, że zwiększa się ilość zwrotów ubrań. A co za tym idzie, zwiększają się ich koszty. Z tego, co zauważyłam na różnych portalach internetowych dla projektantów odzieży, na forach na Facebooku, wiele osób mówi, że małe biznesy, które były nastawione na sprzedaż swoich ubrań przez internet, upadają, zamykają się, ponieważ koszty są tak wysokie, koszty się tak zwiększają, że nie są w stanie tymi przychodami opłacić tego wszystkiego i wyjść na plus, dlatego zamykają swoje biznesy. Jeżeli Ty też masz z tym problem, zostaw nawet w komentarzu informację, w jakiej skali jest u Ciebie ten problem, czy koszty związane ze zwrotami u Ciebie się bilansują z przychodami i jesteś zadowolony, zadowolona, czy znalazłeś jakiś swój patent na sprzedaż i jak najmniejszą liczbę zwrotów, bo oczywiście teraz konsumenci mają bardzo dużo uprawnień i mogą po prostu to zwrócić, nie mówiąc Tobie dlaczego. Ale najważniejsze z pozycji przedsiębiorcy, z pozycji producenta, twórcy marki odzieżowej, najważniejsze jest to, żeby ograniczyć te zwroty, bo oczywiście wiesz, że zwrot to jest tak naprawdę kosztem w Twojej firmie. Może powiesz mi, ale przecież ja nie zatrudniam nikogo, sam robię zwroty. Okej, robisz zwroty sam, całą obsługę zwrotów robisz sam, ale poświęcasz na to czas. W tym czasie mógłbyś wystawiać nowe rzeczy do sprzedaży, a może w tym czasie mógłbyś przygotować towar do wysyłki, jeżeli wszystkim zajmujesz się samodzielnie, sam obsługujesz sprzedaż swoich ubrań, swojej marki odzieżowej. Jeszcze chciałabym Ci przedstawić swoje wnioski z obserwacji rynku sprzedaży ubrań online, a także w wyniku konsultacji, które prowadziłam dla firm prowadzących sprzedaż swoich ubrań przez internet, przez swoje sklepy internetowe, czy też poprzez platformy sprzedażowe.
Bardzo wiele firm nadal nastawia się na sprzedaż poprzez zdjęcia. Oczywiście kupujemy, jesteśmy wzrokowcami, jeżeli coś jest ładne, to chcemy to kupić. Natomiast zdjęcie to nie jest wszystko. Zamieszczasz zdjęcie i zamieszczasz rozmiar i myślisz, że dla klienta to jest wszystko, to niestety te czasy może były, ale już się <laughs> skończyły. To, co obserwuję, to nadal sprzedawcy, producenci wydają środki finansowe na super fajne sesje zdjęciowe. Tylko to, co zauważyłam, bardzo często na tych zdjęciach w ogóle nawet nie widać fasonu ubrania. Więc jak klient ma kupić? On sobie pomyśli, ok, nie ponoszę żadnych konsekwencji, zamówię i zobaczę, jak to wygląda, bo na modelce, na modelu tego nie widać. Bo prawda jest taka, że są takie wymyślne zdjęcia. Niektórzy oczywiście mają klasyczne i jest wszystko tak zrobione, że klient widzi. Czasami są nawet takie rysunki poglądowe, techniczne, które ułatwiają, ale bardzo często zdjęcia są wymyślne, rozmyte i tak naprawdę jest napisane sukienka, ale Ty nie wiesz, jaką Ty sukienkę klient, mówię o pozycji klienta, on nie wie, jak wygląda ta sukienka, którą Ty sprzedajesz. Okej, napiszesz, że może to wiskoza. Bardzo super, jeżeli jest napisany skład, bo pamiętajcie, że coraz więcej jest świadomych konsumentów, więc nie możemy ich ignorować, bo klient otrzyma tą paczkę, dotknie, zobaczy poliester, nie lubię poliestru i odeślę. I się nie da nabrać na informację, krótką informację, materiał naturalny. Więc ktoś się nabierze, ktoś się zna i lubi prawdziwe, naturalne materiały, to Ci odeślę taką rzecz, więc nie ma co przekłamywać, bo pamiętaj, że koszty są po Twojej stronie, więc warto sobie na szale wziąć, czy warto. Czy warto robić jakieś błędne opisy. Największą przyczyną tak dużej ilości zwrotów ubrań przez klientów dokonywanych w sklepach internetowych są złe opisy. Co rozumiem przez złe opisy? Złe opisy to są informacje zbyt ogólne dla klienta. Powiedzmy, bardzo częsty opis, trudno nazwać to opisem, ale powiedzmy, to jest zdjęcie rozwijane albo gdzieś informacja, w jakich występuje rozmiarach i odesłanie do tabeli rozmiarów. Oczywiście <laughs> o tabeli rozmiarów i o sposobie stopniowania to nagram inny film, bo to jest temat rzeka i Moje wnioski i przebadane rozmiarówki, tabele rozmiarowe z firm, z którymi miałam kontakt, i to, co widziałam też na stronach internetowych, to się rozmywa i nie jest ze sobą spójne, więc jeżeli ta tematyka Ciebie interesuje, to możesz zasubskrybować mój kanał, będzie więcej filmów związanych z tym tematem marki, branży odzieżowej, ubrań i tworzeniu ubrań, stopniowaniu i tym, co się dzieje na rynku związanym ze sprzedażą. Teraz do tych złych opisów, których uważam, że to jest number one, jeżeli chodzi o powód, dlaczego klienci odsyłają. Tam w ogóle nie ma informacji o rozmiarze ubrania, o wielkości ubrania. Tak jak powiedziałam, jest odesłanie do tabeli rozmiarowej, która jest tak, wiadomo, że producent, sprzedawca jest zobowiązany do zamieszczenia tej tabeli rozmiarowej. Śmieszą mnie opisy ubrań, powiedzmy, sukienka. Jest napisane, że rozmiar S ma długość taką i taką. A co z klientkami, które chcą kupić rozmiar XL? Czy one mają się domyślać, jaka jest długość? A powiem Tobie, że długość jest determinującym parametrem, wymiarem, na który kobiety zwracają jako pierwszy, zwracają uwagę, kupując sukienkę. Tym bardziej jakieś takie świadome, świadome kobiety, które nie chcą świecić kolanami, bo uważają, że albo ze względu na wykonywaną profesję, albo ze względu na rozmiar sylwetki nie chcą odsłaniać kolan, ale zostawiasz je tak naprawdę z niewiadomą. One mają się domyślać, czy rozmiar XL będzie miał długość 90, czy też tak samo 85, co bardzo często się spotyka w rozmiarach sukienek, niezależnie od wielkości, od rozmiaru. Sukienka ma tą samą długość, ale to na inną okazję zostawiam. Albo też inny przykład, który widziałam. Garnitur damski, cena 2000 zł, polska firma. I jest napisane: modelka nosi rozmiar S, modelka ma wzrost 1,75 m. I kobieta, twoja klientka patrzy na ten garnitur i się zastanawia, jakiej jest długości, czy będzie za pośladek albo do pół kolana. Ja mam 1,60 m, co dalej? Jak ja się będę w tym wyglądać? 2000 zł. Trzeba te pieniądze zamrozić. Ty myślisz, że a to nic, chrzanię to, mam pieniądze na zwroty. Więc nawet powiedzmy przy tak drogim ubraniu, czy klientka zdecyduje się zamrozić swoje pieniądze tylko dlatego, żeby zaryzykować i sprawdzić, jak będzie w tym wyglądała i jak duży jest ten garnitur? Zastanów się.
Bardzo wielu producentów, sprzedawców inwestuje w piękne opakowania, w logo, w bibułki, w różne gadżety, rabaty, ulotki, tak żeby klient otwierając to ubranie powiedział, ach, jak to jest piękne, ale to jest tylko opakowanie. Ale wielu sprzedawców nie inwestuje w szczegółowe opisy, bo szkoda na to czasu. Przecież jest zdjęcie i jest tabela rozmiarowa, więc to powinno wystarczyć. Niestety nie wystarcza. Jest też wiele opinii ze strony osób sprzedających, że klienci nie czytają opisów, bo wiedzą, że mogą zwrócić, dlatego nie ma sensu mierzyć, tracić czasu na dokonywanie opisów. Ja mam inne zdanie. Wyobraź sobie, chcę coś kupić. Poświęcam swój czas, żeby wyszukać, przejrzeć ileś tam stron, coś, co mi się podoba. Zamawiam, płacę i czekam na przesyłkę. W przesyłce przychodzi zupełnie coś, co odbiega moim wyobrażeniom, coś w ogóle dla mnie nie pasuje, mimo że niby zamawiałam swój rozmiar. Jak ja się czuję? Ja się czuję sfrustrowana. Poświęciłam swój czas, swoje pieniądze. Oczywiście te pieniądze mi zostaną zwrócone za kilka dni, w zależności od polityki firmy. Ale otrzymuję swoje pieniądze, ale ja nadal nie mam rzeczy, którą chciałam mieć, a tyle czasu przeglądałam. To jest frustracja. I taki klient kupi raz, coś nie pasuje, jest niezgodne w Twoim sklepie, kupi drugi raz i tak naprawdę mimo, że będziesz wysyłać, mimo, że może masz darmowe zwroty, to ktoś już nie wróci do Twojego sklepu, bo po co? A Ty, zauważ, już poniosłeś koszty związane ze zwrotami, z obsługą zwrotów, więc zastanów się, czy nie warto zainwestować swój czas w dobre opisy i dobre wymiarowanie tych ubrań, które chcesz sprzedawać. Bo klient spokojnie siedząc w domu weźmie centymetr krawiecki, się przymierzy i sprawdzi, okej, to dla mnie jest super, no to już nie chodzę do sklepów, to jest fajne i zamawiam. I jest 99% szans, że ten klient Ci nie odeśle, bo tyle jest informacji przy tym produkcie, że już on nie musi odsyłać. Więc czy nie opłaca się ta praca? Jeśli i Ty masz kłopot w swojej firmie z dużą ilością zwrotów, te koszty Ciebie przytłaczają, ale nie wiesz za bardzo, co jest nie tak w Twoich opisach, co jest nie tak na Twojej stronie internetowej z opisami Twoich ubrań, które sprzedajesz. Zwróć się do mnie, ja się tym zajmuję zawodowo, doradzam, mogę przygotować szkolenie, jak prawidłowo zmierzyć ubranie, jakie wymiary są istotne ze strony klienta, dla klienta, żeby to ubranie pasowało na niego. No nie każdy musi być krawcem, nie każdy musi, ale wszystkiego można się nauczyć.
Tak, żeby to procentowało na przyszłość. Raz się przeszkolisz, ty albo twoi pracownicy, raz ktoś ci coś doradzi i ta wiedza tobie zostaje i procentuje na przyszłość. Więc jeżeli masz problem, to zapraszam, skontaktuj się ze mną. Jeżeli chodzi o szczegółowość opisów, jeszcze Ci powiem to, co jest ważne. Są wymiary, które są istotne, tak jak mówiłam o długości sukienki, na którą większość kobiet zwraca uwagę jako pierwszy wymiar. Jeżeli tego wymiaru nie ma, oczywiście zamawia, odsyła i nie kupuje, bo robi tylko sprawdzając to. Tym bardziej, że niektóre firmy już proponują płatność po przymierzasz, tylko zwróć uwagę, że to się wiąże z dużymi kosztami. Co jest ważne? Ważne są na przykład takie wymiary jak w sukienkach odcinanych, które mają też gumki, długość do odcięcia, bo dla jednej kobiety to będzie odcięcie w pasie, dla drugiej, która ma większy biust, będzie to odcięcie pod biustem i ona może takiej sukienki, która będzie wyglądała na ciążowej, nie zechce kupić. To są bardzo wiele parametrów, tak jak czy obwód rękawa, czy długość rękawa, który jest istotny. Więc kwestia nauczenia się tego, zrobienia raz wykonania pracy, później Twoje koszty są mniejsze związane ze zwrotami. A tak jak mówiłam, bardzo wiele osób, wiele firm skarży się na rosnące koszty, więc masz zwroty. Zwroty. Jak zwroty Twoje rosną, to się równa większym koszty. Większe zwroty to jest oczywiście większe koszty. A co za tym idzie? Twój przychód to się równa, że Twój zysk dramatycznie spada. Bo tak naprawdę jedną, tą samą sukienkę, powiedzmy o sukience mówię, czy ten sam garnitur możesz wysyłać i przyjmować zwrot kilka razy. Powiedzmy taki garnitur za 2000 zł. Jedna klientka kupi, odeślę, druga klientka kupi, odeślę, masz koszty przesyłki. Jeżeli powiedzmy powyżej jakiejś kwoty masz, czy masz tak w standardzie, że masz darmową przesyłkę, albo masz darmowe zwroty. Jedną rzecz możesz wysyłać kilka razy. Twój pracownik zajmuje się przyjęciem zwrotu, przygotowaniem dokumentacji księgowo-finansowej, załączeniem tego, rozliczeniem, odesłaniem, zwrotem tego ubrania do magazynu, czy gdzieś przygotowaniem tego, jeżeli trzeba sprawdzić, czy zostało ubranie, nie zostało naruszone, czy jakoś zniszczone przez kupującego, więc na to wszystko trzeba poświęcać czas. A czas, jesteś przedsiębiorcą, wiesz, że czas to pieniądz, twój albo twojego pracownika. Więc przestań tracić pieniądze na zwroty, na obsługę zwrotów. Postaw na edukację, na to, jak zrobić dobre opisy, wyróżnij się, Naucz się wymiarować ubranie i pozyskaj wiedzę, jak robić, jakie wymiary podawać w ubraniu, żeby klient mógł sprawdzić, czy na niego to będzie pasowało zdalnie, że nie będzie zamawiał tylko, żeby przymierzyć, tylko żeby kupić. Może rodzaj materiału się nie będzie zgadzał, ale tak naprawdę jak podasz rzetelne informacje na temat rodzaju materiału, nie będziesz ściemniać, nie będziesz przekłamywać, podasz najszczersze informacje, to to do Ciebie wróci. Więc po prostu będziesz mieć większe te zyski, zamiast spadać, które będą związane ze zwrotami, one pójdą Tobie w górę. Bo wystarczy, że tylko będziesz mieć więcej informacji na ten temat. Wyciągając wnioski z tych konsultacji, które udzielałam i rozmawiałam z właścicielami różnych marek odzieżowych, polskich zazwyczaj, to jest nadal ten opór, po co mierzyć. Ale jeżeli to jest Twoja marka odzieżowa, działasz na podobnych szablonach, będzie Ci łatwiej. Czy chcesz się wyróżnić, czy chcesz być tak jak inny przedsiębiorca, którego zjadają koszty zwrotów? Chyba warto postawić na jakość, warto postawić na markę, która będzie rozpoznawana. Tam są ubrania, tam są dobre ubrania, idę tam kupuję, bo wiem, że jak kupię, to, co jest na stronie, to ja takie ubranie dostanę i nie będę musiała się zastanawiać, nie będę musiał się zastanawiać, czy ten garnitur nie ma za krótkich rękawów, czy może spod tej kurtki będzie mi wystawać marynarka czy sweter, bo oczywiście widziałam w jednej takiej polskiej marce męskiej, nawet na zdjęciach w internecie, w ich sklepie, że po prostu ktoś źle coś przemyślał i kurtki były krótsze od marynarki czy od swetra, a <laughs> chyba nie o to chodzi, prawda? Trzeba to dopracować. Ja wiem, że bardzo często się spotykam z takim sformułowaniem, co to jest sprzedaż w internecie, prawda? Wystawiam zdjęcia i samo się sprzedaje. Nie potrzebuję żadnej wiedzy. Ale okej, jeżeli chcesz płynąć tak jak inni i wydawać pieniądze na zwroty, to się zastanów, czy nie warto być tym lepszym pionierem i wyróżnić się jakością w tej tak naprawdę bardzo konkurencyjnej branży, jak jest sprzedaż ubrań przez internet. Na pewno w kolejnym filmie podam Ci jeszcze inną przyczynę, która bardziej wymaga dopracowania, ale to przyczyna, która też może wpływać na to, że masz zwroty w sklepie internetowym. Tak naprawdę, jeżeli ogólne takie rzeczy widzisz, że Ci nie działają, to jakieś zmiany, które wprowadzasz i nadal coś się dzieje nie tak, to znaczy, że trzeba to przeanalizować. Czasami osoba z zewnątrz, posiadająca dystans i jakieś profesjonalne spojrzenie, może łatwiej wychwycić to, co jest nie tak i bardzo często to się zdarza, że jak jesteś w jakimś temacie, tworzysz, to jest Twoje dziecko, Twoja marka, To nie czujesz i nie widzisz takich drobnych rzeczy, które mogą mieć wpływ na to, że Twoja firma się nie rozwija, nie masz takiej sprzedaży, coś jest nie tak, klienci zwracają. Dzisiaj był pierwszy film związany z opisami. Na pewno się pojawią jeszcze informacje i będę temat rozwijać, bo widzę, że jest bardzo duży problem z tym i słyszę to tak samo od swoich klientów, od firm, którym udzielam konsultacji, ale tak naprawdę też słyszę od swoich znajomych, od swoich klientów, takich, którym udzielam innych usług też związanych z szyciem, że mają kłopot z kupowaniem, więc też mam informacje z pierwszej ręki, dlaczego to się dzieje. Czasami sprzedawca nie słyszy tego głosu klientów, tylko po prostu zmaga się z rosnącymi kosztami. Jeżeli masz jakieś spostrzeżenia, jakieś pytania, możesz zostawić mi w komentarzu. Daj mi lajka, jeżeli ten temat Ci pasuje, jeżeli chciałabyś, żeby iść w tym kierunku i uzyskiwać więcej informacji i chciałabyś rozwijać się w tym biznesie, chciałabyś stworzyć swoją markę odzieżową, ale jeszcze nie wiesz, jak to ugryźć, co Cię może spotkać, to możesz też pisać na mój adres bezpośrednio. Wszystkie informacje kontaktowe są w opisie filmu, więc zapraszam do komentowania, do podzielenia się filmem ze znajomym. Może ta tematyka też zainteresuje innych Twoich znajomych. Daj łapkę w górę, jeżeli coś wyniosłeś z tego filmu. A na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam serdecznie i do następnego razu. Pozdrawiam.